Dzień dobry Państwu. Zapraszamy na cykl spotkań, w których chcemy troszkę opowiedzieć o technologii informatycznej, o technologii firmy IBM. Nazywam się Mirek Świniarski, pracuję w firmie Ingram Micro, która jest autoryzowanym dystrybutorem IBM w Polsce. Razem ze mną jest mój kolega z zespołu Grzesiek Ramotowski, inżynier, i nasz gość specjalny Jacek Goździk, przedstawiciel firmy IBM w Polsce.
Dzień dobry, witam.
Grzesiu, to o czym tak dokładnie chcielibyśmy dzisiaj powiedzieć?
Moglibyśmy zacząć rozmawiać na temat zapisywania danych, czyli o dyskach twardych obecnych dzisiaj, ale wcześniej dysków twardych nie było. Czy wiecie Państwo, że aktualnie mamy prawie 45 terabajtów, a co ja mówię, beta, bajtów, zeta?
Zeta.
No, dla mnie to już nawet słowo nie do wypowiedzenia. Zetabajtów danych zapisanych. Czyli to jest jakieś 45 tryliardów danych. No. Czyli jakbyśmy tak na przykład to zapisali na przykład na dyskach DVD, które jeszcze do niedawna brylowały w naszych notebookach, komputerach i do odtwarzania filmów wideo, na przykład jak teraz siedzimy w domu, to na przykład jeszcze niektórzy sobie płytkę wsadzają ze swoim ulubionym filmem. To taka płytka ma 4,7 gigabajta pojemności. To żeby to zapisać wszystko na tych płytach, potrzebowalibyśmy około 8 bilionów tych płyt. Dla mnie to jest niewyobrażalna liczba.
Gdyby te wszystkie płyty ułożyć jedną na drugiej, to byłaby odległość do Księżyca i jeszcze z powrotem.
Kurde, to w tym momencie nie musielibyśmy latać, tylko po prostu na piechotę można byłoby pójść. Wiesz, jaki fajny spacer by był? Nie da się ukryć, że przyszłość dąży do zapisywania coraz większej ilości danych i tego nie unikniemy. Wiąże się to też z coraz większym dostępem technologii, coraz większym rozwojem tejże technologii. To jest coś, co się w jakiś sposób będzie rozwijało.
No właśnie, a kiedy powstał pierwszy dysk twardy? I jak dobrze ja pamiętam, to chyba producentem pierwszego dysku twardego był IBM, prawda, Jacku?
To prawda, jeszcze w poprzednim wieku nazwa kodowa Ramak, wielkość dużej wielkości kuchnia, tyle mniej więcej miejsca zajmował.
Wow, a ile on miał pojemności? Petabajt?
5 całych megabajtów danych, bardzo ważnych danych.
Wow. No, patrząc się na to, to i tak więcej niż te dyskietki, które tu leżą na stole naszym w tym momencie. Na dzisiejsze standardy to dosyć zabawne jednak, jakby się na to popatrzeć, że w ciągu 65 lat poszliśmy z 5 megabajtów pojemności do prawie 45 zeta do zapisania. Niesamowicie to się rozwija wszystko w tym momencie. A wszystko zaczęło się od filmu w zasadzie, tak na dobrą sprawę.
Gdyby bracia Lumière w 1895 roku nie odkryli w zasadzie możliwości zapisywania, wtedy to chyba na taśmie filmowej obrazu, bo chyba bez dźwięku jeszcze wtedy to było, sam obraz, no to w tym momencie dalej byśmy byli tak jak ci pierwotni ludzie bez koła.
No zaraz, ale pierwsze filmy były zapisywane na taśmie filmowej. My rozmawiamy o dyskach twardych. Jaki to ma związek, Grzesiek?
Jedna sekunda to mniej więcej zajmowała 40 centymetrów. 40 centymetrów. I żeby nagrać film 120-minutowy, no na to potrzeba było taśmy mniej więcej niespełna 3 km. Rekordziści jednak to już 700 prawie kilometrów film Mad Max, którego nagrano tak naprawdę około 480 godzin. Więc z 480 godzin trzeba było zrobić niecałe 2 godziny. Zobacz, ile filmów moglibyśmy zrobić w tym czasie.
W tej chwili żyjemy w technologii medialnej i to powoduje, że musimy coraz więcej nagrywać.
To prawda, przechowujemy te dane wszędzie, robimy zdjęcia wszędzie, nagrywamy filmy każdemu.
A kto pierwszy to wykorzystał do filmu?
Pierwszy raz wykorzystał to do filmów Steve Jobs dzięki Pixarowi bodajże, jak dobrze pamiętam.
To była firma, którą on stworzył, Pixar, tak.
Tak. I wtedy się zaczęło wszystko.
Ale dzięki czemu? Dzięki temu, że go wyrzucili z Apple. <laughs> Inaczej by tego nie zrobił prawdopodobnie.
Technologia się bardzo zmieniła. Poza tym jesteśmy w stanie przechować więcej na tej samej powierzchni, korzystając z technologii upychania danych, czyli kompresji, bo wydajność jest ważna. Wydajność i to, co się dzieje u naszych klientów, a mianowicie czas odpowiedzi aplikacji biznesowych. Dla wielu firm ważne jest, żeby raporty finansowe, zestawienia przyszły o czasie.
Czyli jednym słowem mówisz,
Dla Ciebie i dla Twojej firmy, zwłaszcza dla Ciebie ważne jest, żeby pod koniec każdego miesiąca, żebyś otrzymał pewien przelew drobny, ale bardzo Cię interesujący. Więc to jest ważne. To są dla nas jest to czas pensji, dla firm są to bardzo, bardzo ważne dane, które trzeba przechowywać. Są to dane związane z nami, dane związane z użytkownikami, są to dane finansowe, są to dane, które są obrazami, także wiele, wiele różnych danych, do których musimy mieć dostęp tu i teraz, a nie czekać. I stąd technologia dyskowa. I stąd najważniejsza różnica pomiędzy technologią dyskową a technologią taśmową, ale nie taśmową filmową. To znaczy dane przechowujemy na dysku, nie tylko filmowa, Grzesiu, dane przechowujemy i na dysku, a najlepiej mieć kopię zapasową jeszcze na taśmie, chociażby w standardzie otwartym LTO.
a to taśma jest nie tylko filmowa? Niesamowite.
które nam to umożliwia od wielu, wielu lat, którego IBM jest patronem i strażnikiem i dalej inwestuje w tą technologię i ją rozwija.
A teraz, Jacku, popraw mnie, jeżeli się mylę, IBM odwraca się od dysków obrotowych, a idzie w kierunku dysków flashowych, stąd nazwa najnowszych rodzin macierzy Flash System, prawda?
To prawda, to znaczy to jest taka technologia, w której nie jesteśmy ograniczeni, chociażby zwykłą fizyką i jesteśmy w
Fizyką czy obrotami dysku, tak, talerza.
No co, pokonaliśmy fizykę?
stanie bardzo szybko odpowiadać. Nauczyliśmy się z nią żyć i ją wykorzystywać bardzo mądrze.
A, no to rozumiem, okej.
Po prostu.
To Jacku, bardzo dziękuję za opowiedzenie troszeczkę o technologii IBM, o dyskach, o tendencjach. Grzesiu za ciekawe odpowiedzi i pytania. Wszystkich Państwa zapraszam na kolejny odcinek naszego cyklu, gdzie opowiemy o kolejnych nośnikach danych produkowanych przez IBM, a sprzedawanych przez firmę Ingram Micro. Dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Znajdujemy się w głównym pomieszczeniu naszego showroomu, w którym mamy zainstalowane różnego rodzaju ekrany LED. Ekrany te w dzisiejszych czasach z powodzeniem wypierają z oferty dotychczas instalowane ekrany w oparciu o monitory LCD. Wynika to z faktu, że diody LED mają dużo lepszą jasność i dużo lepszy kontrast, a ich modułowa budowa pozwala dużo lepiej zaprojektować całe rozwiązanie i lepiej dopasować je po prostu do potrzeb naszych klientów. Dodatkowo modułowość i bezawaryjność naszych rozwiązań XLED Pro sprawia, że potencjalne awarie występują dużo rzadziej, a jeżeli już się pojawią, to jesteśmy w stanie bardzo szybko je wyeliminować, co niestety w przypadku ścian zbudowanych z monitorów LCD, jak wiemy, nie było możliwe, ponieważ trzeba było cały monitor demontować ze ściany, klient nie mógł korzystać w pełni ze swojego rozwiązania i tracił czas, a tym samym swoje pieniądze. W przypadku naszych rozwiązań, naszych diod, ten czas został skrócony do niezbędnego minimum potrzebnego do wymiany wadliwego elementu praktycznie na miejscu, beznarzędziowo. Bardzo dziękuję za uwagę i życzę Państwu miłego dnia. Do widzenia.